Dzień dobry, czas na słownik Da Vinci. Tym razem dowiemy się, co oznacza słowo halucynacja.
Na przykład, że ktoś się wygłupia. Że, że, że jest mm, yy, śpiący, czy śpiący i lewituje. No myślę, że jakaś choroba.
Halucynacja to o coś, co na przykład się śniło, albo to jest e, Fata Morgana na przykład, która się przypomina na, na przykład słabeuszom, którzy są na przetrwaniu na przykład na Saharze, na przykład widzą automat z Coca-Colą, a tak naprawdę i się rzucają na niego, a to a tak naprawdę wpadają na piasek.
Podpowiadamy prawidłową definicję tego słowa. Halucynacja to nieprawdziwe wrażenie widzenia, słyszenia lub czucia czegoś, co tak naprawdę w rzeczywistości nie istnieje. Może być wynikiem choroby, ale także dużego zmęczenia. Zapraszam na kolejne spotkanie z naszym słownikiem.